Szanowni Państwo, znajdujemy się w Górach Świętokrzyskich jak zwykle i dzisiaj będziemy pozyskiwali coś takiego jak żywokost. Co to kolega będzie wykopywał korzeń po to, aby okładać sobie nogę. Jak inaczej nazywano kiedyś żywokost? Otóż był to polski żeńszeń, był to czarny korzeń, który za chwilę Państwo zobaczycie po wykopaniu. Łamiąc czarny korzeń, jest śluz. Ten śluz to jest nic innego, tylko to najlepsze, najbardziej potrzebne nam lekarstwo. Kolegę bolą bardzo kolana, więc będzie musiał ten korzeń wymyć, skręcić przez maszynkę i dopiero po skręceniu położy na gazę i zakręci sobie całe kolano. Po paru dniach zapomnie, co to jest po prostu ból. Wykopuję większą ilość. Proszę się nie martwić, żywokost można kopać albo do południa, do 10, albo po godzinie 17. Dlaczego? Bo ponieważ wszystkie, może nie sole, ale wszystkie olejki eteryczne znajdują się właśnie w tych godzinach w korzeniu. Tak to on się znajduje po prostu w rozetach liściowych. Proszę zobaczyć, tu już mamy czarny korzeń. Nie na darmo został nazwany polskim żeńszeniem, gdyż zachowuje się jak żeńszeń i wygląda po prostu jak żeńszeń. Kolega zaraz go obierze z ziemi i oczyści go. Wystarczy go oczepać. Także to już będzie dość duża ilość tego korzenia. Jeżeli to sobie skręci przez maszynkę, będzie na jego kolana wystarczające. Kolego, na co będziesz stosował ten nasz żywokost? Może powiesz?
Zakrzepicę żył głębokich. W kwietniu byłem w szpitalu, zablokowana prawe kolano, żyła.
To znaczy Tak? Tak?
Po 4 miesiącach brania opuchlizna poschodziła.
Czyli cały czas okładasz żywokostem.
Także mogę chodzić. Cały czas, rano i wieczorem.
Czyli żywokost jest, można powiedzieć, lekiem uniwersalnym.
Tak, i oczywiście kolana napuchnięte, opuchlizna schodzi.
Opuchlizna schodzi. I robisz to w jaki sposób? Myjesz, skręcasz przez maszynkę, kładziesz na gazę i zakręcasz, tak?
Skręcam przez maszynkę, Tak.
No to rzeczywiście jednak ten nasz polski żywokost pomaga.
A to zapas na zimę. Zapas na zimę.
Dlatego to są zapasy na zimę. Dlatego warto po prostu pomyśleć o naszych lekach, a nie tylko o tych lekach, które są oczywiście dawane dla nas poprzez nasze apteki, które praktycznie z nazwy są polskie, ale leki są praktycznie produkowane nie w Polsce, bo Polska jest zbyt biednym krajem i zbyt zacofana, żeby mogła produkować własne leki. Dlatego też polecam polskie zioła. Zbierajmy je, suszmy i leczmy się sami, nie korzystając z usług obcokrajowców. Dziękuję bardzo.